Dobrze, witam serdecznie. Moim i Państwa gościem jest trener reprezentacji Amfutbolu Marek Dragosz.
Witam.
Znajdujemy się na terenie hotelu Trylogia, gdzie odbywa się już drugie zgrupowanie reprezentacji Amfutbol. I na ten temat chciałem porozmawiać z trenerem, jak przygotowania idą, jak, jak, jak obiekt tutaj jest przystosowany do, do waszych potrzeb.
No co mogę powiedzieć? Myślę sobie, że ja osobiście wróciłem z radością, bo ten pobyt sprzed dwóch tygodni wspominamy bardzo mile, było zwłaszcza dzisiaj. W pierwszej kolejności mówi się o bezpieczeństwie, o jakimś tam, może nie sterylnym życiu, ale takim, który da, powiedzmy, komfort funkcjonowania, więc no nie brakowało nam ptasiego mleka dwa tygodnie temu, chociaż luksusów nie szukamy. A no teraz jest podobnie, więc aura może troszeczkę nam nie sprzyja, ale to z drugiej strony może dobrze, bo powinniśmy grać w każdych warunkach i trenować również. Więc jest okej, mamy wszystko blisko, wszystko pod nosem. Cicho, spokój, zieleń, boisko, piłka, czego nam trzeba więcej, jest, jest okej.
To się cieszę bardzo. Te zgrupowania miały być w kontekście przygotowań do imprezy Euro dwa tysiące dwadzieścia, tak, w Krakowie. Niestety impreza została przełożona na rok później, wiadomo z jakich przyczyn. Jakby trener tutaj podsumował kwestię tych przygotowań, które się odbywają, pewnie trzeba bardziej motywować zawodników, inaczej troszkę podejść do tematu.
Nie mamy wpływu na to, co się wydarzyło, nikt z nas sobie tego nie wymyślił, więc z jednej strony śmiejemy się w sztabie, że <clears throat> w sumie fajnie, że mistrzostwa będą w przyszłym roku, bo mamy jeszcze w miarę półtora roku pewnej roboty, może nikt nas nie wyrzuci. A poważnie jest jak jest. No ja biorę to takim, takim jakim jest. Decyzja o tym zapadła. Wydaje mi się, że rozsądna. Możemy myśleć o tym, że straciliśmy rok, a ja akurat uważam, że zyskaliśmy, bo mamy za sobą fajne doświadczenia. Mamy za sobą okres pandemii, którego, który też uważam, że były, były okresem pewnie niełatwym, ale były e, doświadczeniem. Nauczyliśmy się wielu rzeczy, bo trzeba było funkcjonować w nowych realiach i e, prowadzić treningi online i milion jakichś tam innych rzeczy. Natomiast mamy przed sobą rok i teraz skonstruowaliśmy, konstruujemy, realizujemy plan, który mm, myślę sobie, że będzie lepszym planem niż ten, który założyliśmy sobie w tamtym roku, przygotowując się do tych mistrzostw, do, do tych planowanych, więc dla mnie, dla mnie, dla mnie jakby yy, nie powiem, że nie ma różnicy, bo czekaliśmy na te mistrzostwa, mieliśmy dreszczyk emocji, gdzieś celowaliśmy, że ten wrzesień będzie takim bardzo ważnym momentem dla nas. No okej, no, będą w przyszłym roku i, i, i damy radę. Według mnie nie zmieniło się za wiele, oprócz tego, że zmieniła się data. I trzeba tylko trzymać kciuki, żebyśmy byli zdrowi, żeby się nic nie podziało, żeby to nie tylko piłkarskie, ale każdy fragment życia, żeby się nie komplikował.
Super, to ja trzymam kciuki za pierwszą reprezentację, ale też od razu powiem, że za tydzień będzie odbywało się zgrupowanie Amp Football Junior, którego pan też jest trenerem. I mam takie pytanie w związku z tym, bo wiem, że na tym zgrupowaniu mamy dwóch juniorów. Jak oni tutaj się zapatrują na tym zespole? Jak ich przyjęła, tak że tak powiem, starszyzna i czy te wprowadzanie młodszych zawodników do drużyny, która bądź co bądź jest już doświadczoną drużyną, jak, jak to wpływa na, na tych starszych zawodników, no i na tych młodych?
No właściwie ja chciałem zapytać, czy w takim układzie, jak jestem tutaj tak często, w tak krótkim czasie, to może tu jakąś miejscówkę sobie na stałe już ogarnął. Jak młodzi, zawsze nowy zawodnik, o ile ma w sobie jakieś takie cechy charakteru, które nie chodzi o to, żeby go zespół kupił. Jeśli on chce być w tym zespole i dopasowuje się do reguł, które obowiązują i chce ten zespół tworzyć, no nie ma znaczenia, ile ma lat. <clears throat> Jeśli jest nowy, zawsze będzie akceptowany i jakby cała jakaś wielka formuła na ten temat. To, że oni są młodzi, to, że są jednocześnie w juniorskim i seniorskim futbolu, przynajmniej w tym momencie, ja to traktuję jako taką, taki element, powiedzmy, bardziej motywacji dla nich właśnie. I też wierzę w to, że jeśli oni z kolei pojawią się na zgrupowaniu juniorskim, to, z kolei, to w ten sposób oni będą pewnego rodzaju wzorem dla swoich młodszych kolegów tam. I jeśli taki, <clears throat> taki mechanizm zadziała, wierzę, że tak będzie, no to chyba fajnie.
Także to ja życzę powodzenia, dalszego miłego pobytu na terenie hotelu Trylogia, ale także powodzenia w mistrzostwach za rok. Mam nadzieję, że ta jedna noga będzie w finale.
Dziękuję bardzo i proszę o tej miejscówce pomyśleć.
Dobra.
Dzięki.
Chodź, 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 chodź! Jest Brawo! Idę! Hop, hop, hop! Jest! Hop! Jest Max! Max, do gry! Chodź, Max, dawaj, grajcie! Super! Jestem! Chodź, chodź! Brawo! Jest, jest, Rosiu. Do gry, Kuba! Grajcie już tam! Krzychu, do gry! Jest, jest!
Zostawiłem ją teraz tutaj, ale nic tam się nie dzieje.
Chodź, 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 chodź!
Na razie!
Rosiu to miał. Chodź, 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 chodź! Nie, idziemy, idziemy!
Wszystko.
No kto tu jest? Dobra, dobra, okej. Chwila dla was, można się napić. I wracamy tu za minutę. Weź te dwa.
No ale to...
Brawo. Moja! Brawo. Chodź. Tak. Dobra.
Dziewięciu z pola potrzebujemy dziesiątego.
Brawo. Dzięki.
Takie kamery, że wygląda, że tamto, a tutaj.
A to was nagrywało. Czas, czas.
Tu jest wojna ze sztabem.
Plecy!
Brawo. Ja powiedziałem, że koronawirus i teraz oni płacą mi.
Czerwoni, czerwoni, czerwoni. Jest tu. Na raz, na raz, Maciek.
Jest.
Dobrze, Piotrek, dobre, super. Sorry, trudno. Jestem. Brawo, Rosiu. Jestem. Jestem, jestem. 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 Na raz gramy.
Ej, ja to ja ci zagrałem.
Jestem. Jestem.
Brawo, brawo Max! Dobry komunikat, super!
Prosiu. Jestem.
Jestem, jestem. Czerwony, czerwony. Plecy. Max, jest Max. Jest, super.
Brawo, Kubi.